Cześć, z tej strony Maciej, witam Was w kolejnym odcinku. W tym odcinku napiszemy sobie moduł, w którym będziemy mogli stworzyć inwenturę naszych urządzeń, gdzie będziemy mieć jego hostname, model, vendora, na przykład serial number, wersję oprogramowania, na którym stoi ten router i na przykład IP-ki, które tam są skonfigurowane. Więc możemy zacząć na przykład od utworzenia nowej ścieżki, jak to zawsze robimy przy dodawaniu nowego modułu. Więc możemy to sobie skopiować. Nazwijmy to inventory. To sobie usuniemy. Tutaj wskakuje inventory i tutaj tak samo. Będzie to skrypt bardzo podobny do tego, co wykonaliśmy w szóstym odcinku, ale spróbujemy to sobie trochę przerobić właśnie pod Flaska, żeby to w formie tabeli wszystko ładnie wyświetlić. Dodatkowo będzie przycisk, który będzie pobierał nam inventory, które nam się wygeneruje w postaci Excela. Więc zacznijmy sobie od zdefiniowania obiektu nornirowego, wykonanie taska i zamknięcie połączeń. Więc nornir równa się init nornir, ścieżka do naszego konfigu. Następnie uruchomienie taska, który za chwilę sobie stworzymy, więc będzie nornir run task równa się i załóżmy inventory nornir task. No i następnie close connections. Inwentura będzie wykonywała się dla wszystkich naszych urządzeń, więc nie robimy tutaj żadnego filtrowania. Więc zróbmy sobie teraz def. Tutaj dajemy task, dajmy sobie try, except i załóżmy details równa się task run. Taskiem będzie napalm get, z którego już korzystaliśmy i go tłumaczyłem na poprzednich odcinkach. Jako gettery będzie get interfaces IP, get facts oraz get SNMP information. Jeśli uda nam się pobrać te dane, to zostaną one w details, ale jeśli tutaj wystąpi błąd, na przykład nie uda się połączyć do urządzenia, to zróbmy sobie task host data status problem z pobraniem danych i do tego hostname, task hostname. Więc w takiej postaci zwrócimy dane, jeśli będzie tutaj jakiś problem z pobraniem tych danych. Ale jeśli uda nam się je pobrać, no to zapisujemy sobie wszystko, co byśmy chcieli wyciągnąć, czyli facts to będzie details, result, get facts, wersja, to wyciągamy z facts i to będzie jako OS version. W sumie to możemy sobie uruchomić takiego jednego taska. Wyrzucę go poza defa, powinien on się uruchomić przy włączeniu strony, żeby po prostu sprawdzić, jak wygląda ten output i sobie z tego powyciągać, bo nie pamiętam od razu całej struktury tego resulta, więc zróbmy nornir inspect. Tutaj dajmy sobie result i mamy naszą strukturę, więc OS version, vendor, to będzie właśnie nam potrzebne, serial number, model oraz IP-ki, to sobie przerobimy. Na pewno SNMP allocation nam się przyda. Niestety OS version musimy tylko wyciągnąć w sumie to, w sumie tylko wersja by się przydała, więc dajmy tu sobie regexa. Regex matches re.search, podajemy regexa, do tego wersję. No jeśli będzie match, to wersja będzie równa właśnie temu matchowi, grupa pierwsza. Grupa pierwsza, ponieważ daliśmy to w nawias. A jeśli to się nie uda, czyli nie znajdzie właśnie tego regexa, no to wtedy wersja będzie w tej właśnie postaci. No i zróbmy sobie IP prefix list, czyli nasze IP-ki skonfigurowane. For interface data in details result get interfaces IP. Z tego wyciągamy items, więc będziemy po prostu przechodzić po kolejnych elementach typu Fast Ethernet 4 i tutaj mamy prefix length oraz IP. Więc dajmy sobie try except For address prefix in data IPv4 items IP prefix list append i tutaj będzie interface, do tego adres i w nawiasie klamrowym prefix, prefix length. To będzie teraz jako lista, więc przeróbmy to sobie na stringa, czyli IP prefix string. Załóżmy, żebyśmy to chcieli wszystko od siebie oddzielić przecinkiem. To będzie jako string, więc możemy użyć funkcji join IP prefix list. No i teraz musimy te dane wrzucić jako task host data, czyli to samo co tutaj, ale udało się pobrać dane, więc to będzie po prostu dict z wszystkimi danymi. Więc mamy nasz hostname wyciągnięty z faktów, uptime tak samo, model tak samo, vendor, serial number, wersja, którą potraktowaliśmy regexem, location wyciągnięte z getSNMP information. Mogę pokazać, gdzie to jest. Mamy getSNMP information, dict potem leci tutaj i mamy location. IPs, no to mamy nasz IP prefix string, status, dane pobrane prawidłowo, więc task już jest w sumie wykonany. Wszystko, co chcielibyśmy w nim wykonać, już jest zrobione, więc zróbmy sobie pobranie wyników. Wpisując takiego fora, hostname to nasze urządzenie, nazwa urządzenia i w values mamy nasze data, więc data table. Data table to jest dict, który będziemy przekazywać do naszego Flaska, do naszego Jinja template'a z HTML-em, więc hostname sobie wrzućmy jako klucz i wartością dla niego będzie values data. Przekażmy to do naszego template'a w Jinja i zajmijmy się teraz inventory w HTML-u. Więc na sam początek robimy tabelę tak jak zawsze. W sumie tu nie ma żadnej różnicy, czy to robiliśmy na przykład w send template table. Mamy to bardzo podobnie zrobione. Następnie dodajemy nasze kolumny, czyli hostname, status, uptime, vendor, model, serial number, version, location, IPs. I kolejnym krokiem to wypisanie tych danych w postaci rekordów. Więc mamy prostego fora, gdzie z data table wyciągamy items, mamy nasz hostname, values I zostało nam tylko dodać ścieżkę, by pojawił nam się moduł w naszym Flasku. Zapiszę tylko i możemy przejść do systemu automatyzacji. Mamy inwenturę urządzeń. Klikamy na nią. Trzeba chwilę poczekać, ponieważ Nornir próbuje pobrać dane z urządzenia. No i mamy. Mamy nasz hostname naszego urządzenia. Mamy status, tylko ciekawe, czemu tutaj jest puste pole. Sprawdźmy to sobie od razu. A, wdarł się błąd, tutaj powinno być z dużej. Odpalimy jeszcze raz. No i dane pobrane prawidłowo. Mamy uptime naszych urządzeń, vendora, model moich urządzeń z laba, serial numbery, wersje, na których one operują. Widać, że ISPR1 trochę tutaj odstaje wersją, ale niech tak już zostanie, on tylko tak czy tak ma kilka VLANów i ma służyć jako po prostu symulator internetu. Widać tutaj, jakie IP-ki mamy skonfigurowane na poszczególnych VLANach. Więc dodajmy sobie jeszcze ostatnią tutaj funkcję, czyli pobranie tego w postaci Excela. Przejdźmy do naszego kodu. Użyjemy sobie funkcji pandas data frame, gdzie podajemy data, to czy chcemy indeksy i w sumie tyle. Potem to tylko zapisujemy, więc jest dosyć prosto tutaj przekształcić te dane na Excela. Przejdźmy do naszego kodu. Dajmy sobie zmienną data frame. To będzie właśnie pd.dataframe. Podajmy nasze dane i naszymi danymi będzie x for x in data table values. File path sobie zróbmy, żeby zapisać to. Static, no i data frame to Excel. Jest taka funkcja, żeby to sobie właśnie zapisać. File path index równa się true. Więc nasz Excel zostanie zapisany do folderu files. Następnie możemy sobie stworzyć kolejną ścieżkę. Będzie to download inventory.
Podajemy znowu naszą ścieżkę do tego pliku i za pomocą funkcji, która jest we Flasku, send file, robimy file path as attachment i zostanie nam pobrany ten plik. Musimy tylko jeszcze dodać właśnie odnośnik jakiś do tego. Więc robimy form, action, download inventory, method get, button typu submit. Source dałem jako excel.png, który dałem do files. Jest to po prostu ikona Excela. Ustawiłem szerokość i wysokość. Zapiszmy. Przejdźmy do AutoNet, restart. No i pojawił nam się przycisk. Pobierzmy to sobie. I problem jest taki, że nie mam Excela u siebie na kompie. Sprawdźmy, czy możemy to jakkolwiek może w Visual Studio wyświetlić. Może tu będzie coś do Exceli. Excel Viewer, jest coś takiego. Przeniosę sobie teraz ten plik. No i mamy. Kolumny nam się dobrze podstawiły zgodnie ze słownikiem. Mamy indeksy, mamy nasze urządzenia oraz dane. Jeśli będziemy skrupulatnie wszystko dodawać do naszego systemu automatyzacji, to naprawdę możemy sobie tak ułatwić życie. Na pewno trzeba jakoś popracować nad ujednoliceniem liter, typu, że nie zapisujemy polskich i tak dalej, bo może się okazać, że jakiś to stanowi problem dla zapisywania lub wyświetlania ich. Ze swojego doświadczenia mogę polecić Unidecode. Sprawdźmy, jak to działa. Zaimportujmy to sobie do naszego Flaska. I następnie, gdy będziemy dodawać do naszej bazy location, to potraktujmy właśnie tym Unidecode. Powinno to nam właśnie wyczyścić jakieś znaki, które mogą sprawiać jakieś problemy. Dodajmy sobie baza stacji benzynowych. Miałem głównie problemy z rumuńskimi właśnie miejscowościami. Poszukamy sobie coś, co właśnie ma jakieś dziwne litery. Tutaj coś wygląda dość dziwnie, więc sobie to wrzućmy. Dodaj.
No i znaki zostały wypłaszczone tak jakby do prostszych znaków, z którymi nie będzie już problemu. Takie znaki mogą na przykład wpłynąć na to, że przy konfiguracji SNMP location albo coś w tym stylu na Cisco mogą wystąpić błędy i w ogóle może na przykład linijka komendy nie przejść. Więc lepiej to sobie właśnie potraktować takim unidecode i się nie martwić o to, że jakieś znaki mogą sprawiać problemy. Tak więc dzięki bardzo za oglądanie tego odcinka i serdecznie zapraszam do kolejnego.